A więc zobaczmy, już mysza nam się ustawia na polu startowym, tak samo jak i Arek W. I za chwilę już nam ruszają kierowcy. Jest pierwsze kółko, już za chwilę się zacznie na pierwsze kółko, przepraszam, pięć, światło się nam zapala i zobaczmy, kto najlepiej wystartuje do tego wyścigu i ruszyli nam kierowcy. Zobaczmy, dobry start kierowcy Renault. Tomaszek jednak trochę już spadł. Dobrze się nam wysunął tutaj nam Hot Sera. Chyba zabrakło tam trakcji Tomaszkowi. Wyjechał trochę szeroko Nykos, obecny y, lider klasyfikacji generalnej. Całkiem spokojnie na pierwszym zakręcie. Zobaczmy tam jakieś zamieszczanie tam między kierowcami.
Jest obrócony, jest obrócony Mysza.
I tam obrócony Red Bull.
Tak, Red Bull Myszy. Nie ma Patryka, tak więc piętnastu kierowców tylko z nami jedzie. Prowadzenie tutaj utrzymał nam, tak jak już mówiliśmy, Liptonex. Z przodu jeszcze troszkę też tej walki. Próbuje nam Tomaszek ataku na mur, mur, mur. Jest to na razie atak udany, ale będzie kontra kierowca Red Bulla. Nie będzie, już zyskuje e, najbardziej właśnie kierowca Mercedesa, a tutaj z Mili z jakimiś problemami. Traci teraz kolejne pozycje, chyba z pięć albo sześć pozycji stracił w tym momencie ten kierowca. Tak więc tam z jakimś prawdopodobnie błędem. Prawie dwie sekundy straty do Nykosa.
Przepraszam, że ci przerwę, ale teraz był atak na Caterinio przez Areka W i teraz wyleciał za szeroko nam w zakręcie i stracił jednak tą pozycję, jak i czas do kierowcy Mercedesa. Tutaj trochę małe zamieszanie wśród tych kierowców. Przepraszam, że ci przebrałem.
O, jest obrót, jest uderzenie teraz jeszcze!
Oj!
Metit uderza, który właśnie tutaj, e, tutaj Arek atakował Metita. Metit jeszcze teraz uderzył w niego po tym błędzie kierowcy Ferrari jest... E, musi zjechać do boksu oczywiście kierowca Toro Rosso, nie ma e, prawej e, czy lewej e, lotki. Właśnie Metitowi, który też na tych miękkich oponach próbował startować się do wyścigu. Jest teraz próba myszy.
Aj!
O, ależ agresywnie tutaj panowie wchodzą. Ale jeszcze bez tutaj spinów, no.
Nie mają litości dla ciebie, panowie.
Styka bardzo mocno tutaj.
Mają dla ciebie litości, tam z przodu jest walka, będzie atakował tutaj Mili, wyprzedza już Wirowskiego, jest przed kierowcą Force Indy.
Jest tutaj.
Jeszcze kierowca Force Indy będzie a i przestrzeli tutaj ten nawrót. I teraz zdecydowanie Renault jest przed Force Indią. A Rewu cały czas za myszą, będzie mógł się teraz odegrać. Zatknął, zablokowane koła, blisko tam było kontaktu z Wirowskim, ma teraz karę trzech sekund kierowca Force Indy, ale teraz mysza zahacza z R K W.
Arek, jeszcze teraz kolizja, proszę bardzo, tak. Mysza właśnie zakacza, mysza zakacza tutaj, zahacza o, o właśnie Arka. Tak więc, no Arek nie ma łatwego wyścigu. E, kierowca Ferrari ciągle tutaj gdzieś e, szturchany po kolei.
Będzie mógł tutaj zaatakować do zakrętu.
Tutaj jest Nykos na trawie, Nykos!
Oj!
Nykos ze spinem tutaj jeszcze. E, no i niestety ten kierowca traci kolejne pozycje. Być może to już jest ten czas, kiedy trzeba zjechać po nowe opony. No właśnie, to jest jeszcze kolejny spin.
Jeszcze zwykle w boksach.
Więc koniecznie musi zjechać Nykos do alei serwisowej. Potężne problemy tego kierowcy. No i widzimy, zjeżdża sporo kierowców. Jest też, już był lider Lipton. Jest teraz atak Ropucha, bardzo agresywny. Tutaj koło w koło z Tomaszkiem, za nim i jeszcze Katarina temu wszystkiemu się przygląda.
No jest sporo teraz akcji e, po tej pierwszej serii pit stopów. Lekki tutaj kontakt teraz jeszcze Katarinio z Tomaszkiem. Ale Tomaszek musi odpuścić, no i drugi kierowca Mercedesa również już jest kolejną pozycję wyżej, tak więc zjeżdża zalew i będzie Mercedes na czele tabeli. Arek z problemami, no właśnie na żwirze tutaj, oj, oj, oj. Yy, tutaj zły kierunek jazdy troszkę tego kierowcy. Tutaj jedzie już Nyko razem z Milim, musi uważać. Arek, no właśnie. Znaczy się już wszystko tutaj udało. Chociaż yy, po Chodzerę, ależ atak teraz odważny Sebolinio na Kaleksycie, ale atak udany.
Oj!
Kaleksyt musiał odpuścić, teraz przy okazji jeszcze kierowca Forzy dosyć szeroko. No ale pozycję utrzymał. No, chociaż kto wie, będzie ciekawie na dachowaniu, próbuje się pokazać Tomaszek, ależ tutaj blokada!
Oj!
Arek był spychany przez Tomaszka. No i do tego jeszcze wszystko próbuje wykorzystać Mini całą sytuację, Mini dwie pozycje. E, Arek jeszcze z karą, tam wszystko z tyłu się przygląda Metit. Naprawdę wygląda to dosyć ciekawie, to się dobrze nie może skończyć. Panowie tutaj w trójkę rywalizują. Arek próbuje wcisnąć się przed Tomaszka. Na razie mu się to udało. Ale chaos mamy w tym momencie na to, że Hockenheimring. Sporo się dzieje z przodu, w środku, z tyłu. Naprawdę e, kierowcy tutaj dają niezły, zły pokaz. Coś tam z karą nawet nie przyłożyłem dokładnie kto. Chodzera najszybszy na, na torze, mimo tych pośrednich opon. Spróbuje w tym momencie Tomaszek ataku. Będzie próba od wewnętrznej. Zmienił jazdę nam troszkę Arek. No i popatrzmy. Renault znacznie szybsze. No i chowa się tutaj nam Arek za plecami swojego rywala bez tutaj szans na jakąkolwiek kontrę. Ten...
Tutaj na wyjściu z ostatniego zakrętu, blisko był kontakt z Sobolini, jak i z bandą na wyjściu. No i tutaj straci dwie pozycje kierowca Red Bulla teraz. Sobolini może się cieszyć, ma tutaj szczęście w tej sytuacji z
I z tyłu jeszcze Metit obrócony na końcu stawki w przedostatnim zakręcie akurat. No tak więc widzę, że te pośrednie opony jakieś tak nie działają w stu procentach, nie działają przynajmniej tak jak powinny, albo Metit troszkę za bardzo rozkojarzony w tym momencie jedzie. No Nykos tutaj próbuje, próbuje, no to nie jest pozycja, w której by się widział. Powinien oczywiście tutaj wysoko gdzieś być, bo jak na razie aktualny lider bez tutaj punktów w tym wyścigu walczy dopiero o dwunastą pozycję właśnie z kierowcą Ferrari. Arek z bardzo dużą ilością tutaj widzę, no jest tu kontakt, jeszcze do tego wyrostki nam ścina tą szykanę.
Oj!
Pojawia się to między tą dwójką, Nykos do tego wszystkiego jeszcze karę dostał. Arek teraz pojawia się na przodzie tej, tego trio z problemami, rzuca i jednego i drugiego, a to wszystkiemu z tyłu się przygląda Nykos. No naprawdę panowie tutaj ostro walczą, wręcz walczą, nikt nikomu nie odpuszcza. No, tu będzie ciekawie, będzie ciekawie, nie mamy jeszcze połowy dystansu, a tyle już się podziało na torze. Już teraz próbuje Wirowski, to nie chce czekać do prostej, nie chce czekać na jakieś e, dobre okazje. Próbuje się wcisnąć gdzie tylko i gdzie tylko może po prostu, gdzie może tylko wcisnąć kawałek swojego przedniego skrzydła. Kaleksyt w boksie. Czy może tam jakieś uszkodzenia, bo dziewięć kółek na tych miękkich oponach to tak troszkę za mało. Był lekki kontakt Wirowskiego z Arkiem. No i jest tutaj ciekawie. Nie powiem temu wszystkiemu, właśnie tutaj cały czas przygląda się z tyłu Nykos. No i proszę bardzo, z przodu do tego jeszcze zamiana. Jest Liptonek przed Kateriniem. Tak więc rozbite w końcu, rozbity w końcu ten duet Mercedesa tej walki, bo teraz właśnie Nykos przed Wyroskiem, troszkę nam Wirowskim, troszkę nam tutaj Arek uciekł, ale kierowca Force Indii nie odpuszcza, ścina bardzo mocno tą szykanę tutaj, ten, ten dochowanie oczywiście, ale wciąż bez kar, więc tutaj e, póki działa, można próbować. No i Nykos e, cały czas na trzynastej pozycji. Teraz Arek też szeroko.
Oj.
No i również ten jeszcze Wirowski! Arek z przodu teraz z toru Wirowskiego.
Oj.
Obaj panowie jadą dalej. No ale e, to naprawdę źle już dla nich w tym momencie wygląda. To e, jest uszkodzony samochód i jednego, i drugiego. Zobaczmy, zjeżdża do boksu Arek. Tutaj e, nie ma lewej lotki. E, z całym skrzydłem jest Wirowski, ale będzie jednak tutaj zjazd do boksu, więc zapewne też wymiana przedniego skrzydła. W końcu uwolniony tam e, troszkę Nykos, ale za to walka pomiędzy Renault, e, Tomasz. Będzie próbował być może Tomaszka na Caterinio, ale to e, tutaj no, do pierwszego zakrętu bardzo odważnie. No i proszę bardzo, jest przed kierowcą Mercedesa. No naprawdę podziwiam za manewr w, w tym miejscu. E, no ciek a Tomaszek próbuje jeszcze raz swoich sił na Caterinio. Razem na dohamowaniu. Bardzo szeroko kierowca Mercedesa, no ale z lekkim poślizgiem Renault i proszę bardzo, jednak Caterinio próbował zostawić za dużo miejsca swoim rywalowi. Ogólne pytanie, rozumiem, myślałem, że tutaj będzie jakaś, myślałem, że to będzie jakaś dłuższa historia.
Tak, ogólne pytanie.
No i Caterinio z zamianą pozycji, chociaż nie do końca. Tomaszek lepiej wyjechał teraz z tego nawrotu, ale odpuszcza, widzimy tutaj e, było słychać, że odejmuje troszkę z gazu.
Próbował się odegrać tam Hotzera, już wyprzedza jest od wewnętrznej. Będzie mógł teraz szerzej wyjechać na tą prostą Tomaszek, więc nie jest na takiej straconej pozycji, będzie miał D R S. Zobaczymy, tym razem Hotzera już nie ma tej funkcji. Zobaczymy, czy go wyprzedzi. Raczej musi to wykorzystać. Musi się teraz wcisnąć od wewnętrznej, zastawia tutaj zewnętrzną kierowcę Ferrari, ale tego nie wykorzystuje w pełni, chociaż może dosyć szeroko Hotzera. I jeszcze będzie nam trwała ta walka, będzie miał większą prędkość i tak Tomaszek, więc możemy oczekiwać tutaj walki. Trochę po trawie ściął ten zakręt.
No ale ostatecznie jest, jak widzimy, kolejny Chodzera, Tomaszek i Murmur, który raczej wygląda na to, że będzie już teraz atakował Tomaszka. Bardzo odważnie od wewnętrznej, wynosi delikatnie, ale zostawi miejsce Tomaszkowi. No i jest obecnie kierowca Red Bulla przed Renault.
Myślę, na to, że za chwilę będzie próba, jest i kierowca Renault w boksie, za chwilę już nawet teraz jest próba na, na Rapuchu, błyskawicznie już przed kierowcą Mercedesa. Mysza jeszcze teraz z karą, no ale czy Ropuch będzie na tyle blisko, żeby próbować zaatakować? Jest D R S. Jest tutaj bateria na trybie wyprzedzania. No i będzie bardzo blisko kierowcy Haasa, popatrzmy. Kto wyjdzie lepiej z tego nawrotu. Szeroko Liptonek, wąsko przejeżdża tutaj Ropuch, ale nie.
Będzie atakował, nie, odpuścił, tutaj wcześniej zahamował, zostawił miejsce, ale tam zahaczył i skrzydło poszło.
O Jezus, jest! Tak, poszło, poszło. Eee, gdzieś tam uszkodzone będzie, tak, tak, mur, oczywiście mur, mur, mura.
Mur, murmura.
No, nie wiem czy no właśnie, nie wziął tego teraz pod uwagę kierowca Red Bulla i jest Caterino na trawie, do tego jeszcze ściąga, koniec wyścigu dla niego.
Aj! Oj!
Cebolinho ściąga. Tutaj widzimy, znacznie łatwiej wchodzi się zakręty, nie Cebolinho przestrzela.
Aj!
Eee, no i tutaj jeszcze e, ta sprawa jest sprawą otwartą, ale myślę, że Mur, mur, mur w takim tempie to spadnie nie tylko za kierowcę w Force India, ale również za Zalewa, który jest już bardzo blisko za plecami Cebolinho. Bardzo blisko tego ataku na pewno Zalew. Spróbować się spróbuje. Tylko pytanie, czy albo raczej jak będzie się bronił kierowca Red Bulla. Ostro tutaj zahamował tego zakrętu kierowca McLarena. Mur, mur, mur troszkę szeroko, ale Zalew chyba w końcu przed mur, mur, murem. I to tak raczej na dobre. W końcu się ta próba udała, już nie ma gdzie skontrować kierowca Red Bulla. Tak więc Liptonexa. A Tomaszek wciąż rywalizuje z... Oleż teraz potężny! Kolizja jest!
Oj!
Tomaszek w ścianie, to będzie koniec wyścigu dla niego. Nie, jeszcze jedzie. Ale mur, mur, mur po raz kolejny zgarnia nam z toru kolejnego kierowcę, zgarnął nam Caterinho. No i zgarnia nam również w tym momencie Tomaszka. To, o czym mówiłem, Tomaszek miał jeszcze dużo szans na to, żeby wyprzedzić kierowcę Red Bulla. Eee, po tym jak ten miał uszkodzone przednie skrzydło, było osiem sekund. Eee, to wszystko nadrobił w cztery kółka na Tomaszek. Eee, ponad dwie sekundy na kółko, widzieliśmy to. Eee, bardzo prawdopodobnie tylko walka o fast lapa i wyprzedzenie. Nie wyprzedzenie, to uderza się w Metita, po raz kolejny traci przednie skrzydło. Eee, tutaj nam kierowca Renault, tak więc mimo jednej wymiany teraz jest znowu uszkodzenie i teraz spycha siebie razem z Metitem na ścianę, uratowali się przed tym wszystkim.
Oj!
No ale wściekły musimy teraz powiedzieć Tomaszek, naprawdę. Drugi raz uszkodzone przednie skrzydło, znowu lewa lotka, katastrofa kierowcy Renault, niestety, kierow przewaga nad Kalexitem jest wystarczająco duża, żeby to utrzymać do mety, bo zostały nam już niecałe dwa okrążenia, ale widzimy kompletnie brak w ogóle lewej przedniej lotki. No tak więc e, tutaj Metit za chwilę powinien tę pozycję odzyskać. No i będziemy mieli kierowcę Haasa jako zwycięzcę tego wyścigu.
no, odrobił troszkę punktów do swojego teammate'a, który prowadzi w klasyfikacji generalnej i wciąż prowadzić będzie. Tutaj jego teammate z uszkodzeniami, dziewiąta pozycja dla Tomasza, chociaż może Meti tych kar miał mniej. No właśnie, <laughs> jedenaście, ojej! Ojej! Gdyby nie to, że Tomaszek tutaj jechał slalomem na koniec, w sensie tak zjechał do wewnętrznej e, bandy tutaj okalającej aleję serwisową od toru, no to <laughs> utrzymałby to dziewiątą pozycję. Tak więc widzimy, że no jest, jest e, tutaj sporo tych kar. Chodzera jednak tutaj przed Ropuchem również pod względem kar. Na pewno wiemy, że Liptonex deklasacja w tym wyścigu, kwalifikacje, jak i sam wyścig również bardzo mocno pod jego kontrolą, bez większych tutaj problemów sobie poradził ten kierowca. No i cóż, widzimy cieszące się podium. Za chwilę również przejrzymy oficjalne wyniki. Jestem ciekaw, czy był jakiś kierowca z czystym kontem, bo no będzie, będzie ciężko takiego szukać, ale nie, Chodzera jednak, jednak tutaj Chodzera z Liptonexem, panowie poradzili sobie.
Był, był na pewno.
Tak więc Ropuch trzeci przez karę, a dokładnie w liczbie trzech, dziewięć sekund na jego konto, trzecia, trzecia pozycja, czwarty Zalew zyskuje pozycję nad Cebulinio, Murmurmur szósty, siódmy Nekos, ósmy Mili, dziewiąty Metit, ledwo, bo ledwo nad Tomaszkiem, jedenasty Kaleksy, dwunasty Wirowski, po tych dwóch karach stop and go, za żółte flagi, niebieskie flagi, Arek ostatni, dwukrotnie zdublowany, no i Mysza Katerino nie dojechali do mety. Rekordistą jest właśnie Arek, siedem kar, łącznie dwadzieścia jeden sekund, Kaleksy też sporo, sześć kar, również dużo też na pana właśnie Wirowski, tylko cztery kary, ale sześć sekund przez właśnie te stop and go, przez te niebieskie flagi. No i cóż, wow, kończymy, kończymy na ten wyścig tutaj o Grand Prix Niemiec.